Czwarty film Transformers właśnie buszuje po ekranach naszych kin, więc pomyślałem, że no po prostu wypada zrobić recenzję jakiegoś Transformera na moim kanale. Nie będzie to co prawda nic z filmowej serii, ale bardzo zasłużony i bardzo ważny model Transformers Universe 2.0 Starscream w klasie Deluxe. Pierwsza wersja tej figurki została wydana w 2006 roku w serii Classics w nieco innych kolorach. Dopiero w 2009 w serii Universe 2.0, która wykorzystywała jakby cały hype na klasyczne Transformery w nowej odsłonie, wydano go w kolorach bardziej odpowiadających tym znanym z generacji pierwszej. Oczywiście po drodze i później przemalowano go jeszcze 100 razy na wszystkie kolory tęczy, tak zawsze jest z stickerami, więc niewykluczone, że jest to najbardziej popularna figurka w klasie Deluxe ever. Niemal każdy fan, każdy kolekcjoner ma jakąś wersję tego moldu w swojej kolekcji. Starscream to mieszanka F-15 i F-14, a więc myśliwiec, samolot, odrzutowiec. I jak widać, udało się ten model odwzorować całkiem dobrze. Jest dość płaski jak na transformerowy samolot. A dzięki sprytnej transformacji i temu, że cały przód jest pozbawiony części robota. Dobrze leży w ręku, ma odpowiednią wagę, odpowiedni rozmiar też. Znalazło się miejsce na takie szczegóły jak siedzisko w kabinie pilota. W ogóle ładnie ta kabina jest wykonana. Przezroczysty złoty plastik. Dwa loga Decepticonów. Są tu też rakiety, które w trybie robota staną się Nullrayami. Teraz są właśnie jakimiś rakietami, które F-14 może przenosić. I robią to oczywiście zastrzałki, które można wystrzelić. Lecą całkiem daleko. Znalazło się też miejsce dla malutkich kółek, niestety się nie kręcą. Natomiast jeżeli chodzi o tył, to kółka są tylko udawane. Swoją drogą możemy spojrzeć teraz, jak to wygląda od dołu. Jest tutaj dość schludnie. Ten Starscream był przez długi czas i chyba dalej w jakimś sensie jest wzorcem, jeżeli chodzi o Deluxa, również jeżeli chodzi o jego rozmiar. W porównaniu z Voyagerem, w tym przypadku Lugnut z Animated, czy też mniejszą figurką, Skyjackiem z generacji drugiej, który na dzisiejsze standardy powiedzmy, że byłby Scoutem, Commanderem, doskonale wpasowuje się między tę dwójkę, czyli dokładnie tam, gdzie Deluxe powinien być. Transformację określiłbym jako prostą, ale też w miarę zajmującą. Nie jest to coś, czym będziemy musieli się bardzo dużo trudzić, ale z drugiej strony jest wystarczająco dużo ruchów, byśmy czuli się odrobinę przynajmniej zajęci. Oczywiście jakimś minusem jest to, że trzeba odczepić jego rakiety, bo potem zrobić z nich nullraye, ale transformację można zakończyć fajnym odkryciem twarzy, co niczym w serialu zawsze powinno wieńczyć dobrą transformację.
Tryb robota to kwintesencja tego, czym powinno być Classics i czym Classics zazwyczaj jest. Nie wymyślamy tutaj prochu, po prostu odnawiamy trochę design znanej postaci. Jest kokpit na brzuchu? Jest. Są wloty powietrza na barkach? Również są. Skrzydła za ramionami. Starscream ma dobre proporcje, ręce mogą wydawać się odrobinę za krótkie, a stopy za wielkie, ale poza tym prezentuje się naprawdę dobrze. Na plecach w miarę czysto, właściwie nie ma tutaj części samolotu, których nie powinno tutaj być, no bo skrzydła są elementem designu, a nie odrzutem z transformacji. Właściwie tylko kaptur z przodu dzioba może ewentualnie być przeszkodą, ale on nam się jeszcze przyda. Jak zwykle trzeba zmierzyć naszego bohatera w trybie robota, w takim jak najczęściej będziecie mieli go na półce, jeżeli się na niego skusicie, a mierzy on jakieś 12 cm, jeżeli mierzymy do samej głowy, i 13 do tych elementów. Czas na przegląd pozowalności, artykulacji i kilku feature'ów, które jeszcze może tutaj znajdziemy. Jedziemy oczywiście od głowy, która jest na stawie obrotowym i właśnie tutaj przydaje nam się ten dziób, bowiem dzięki niemu możemy tę głowę bardzo swobodnie obracać. Oczywiście można zrobić to też w ten sposób, ale jest dużo trudniej. Wystarczy w takim razie posłużyć się nim. Głowa obraca się na boki. Niestety ukazuje nam się wtedy część biała, no ale ona w trybie samolotu z kolei wtedy nie odstaje. Największą wadą tej figurki jest zdecydowanie budowa rąk i pozowalność, a także to, że jest ona ograniczona, bowiem oczywiście mamy tutaj staw w barku, nawet taki podwójny, który pozwala na odchylenie, no ale właśnie, po pierwsze nie ma się gdzie za bardzo odchylić, bo trzeba by wtedy najpierw odchylić skrzydło, co jest oczywiście niewskazane. Po drugie, nawet jak odchylimy skrzydło i odchylimy sobie, otóż to. Null raye, które są zamontowane na ramionach, są za długie, za bardzo wystają, odchylają nam skrzydło, więc Starscream nie będzie mógł strzelać do przodu, jeżeli oczywiście nie przerobimy figurki. Jest to niewątpliwie bardzo duża wada i bubble konstrukcyjny, tak bym to określił. No ale jedźmy dalej. Mamy tutaj 90 stopni w łokciu oraz odrobinę w nadgarstku, chociaż to bardziej wynika z transformacji, bowiem w tę stronę wyginania nadgarstka jest bardzo rzadko przydatne, jeżeli chodzi o pozowanie. Nie ma obrotu ani w bicepsie, ani w łokciu, ani w nadgarstku, co również w dzisiejszej figurce by nie przystało. W takiej figurce, która ma już parę lat, również może denerwować. Nie mamy żadnego obrotu w pasie. Staw kulkowy w biodrze, staw 90 stopni w kolanie. Z tym, że oczywiście tutaj mamy pełną wolność ruchu, natomiast jeżeli chodzi o Dalsze to mamy albo wyprostowane, albo mocny przeskok na już dosyć mocno zgiętą nogę. Znowu nie ma obrotu ani w udzie, ani w kolanie. Jeżeli chodzi o stopy, to możemy odrobinę nimi ruszać. Co jest przydatne, zważywszy na to, że pięty zbudowane są z silników, więc czasami będzie nam przydatne, żeby bardziej je wygiąć do przodu, a czasami bardziej nam się przyda na płasko. No i oczywiście, jak było widać po ogromnych dziurach w dłoniach, Starscream może również trzymać swoją broń właśnie w dłoni, ale to kompletnie bez sensu, nikt tego tak nie będzie pozował, bowiem Starscream powinien mieć swoje nullreje na ramionach, jak przykazała Bozia. Jak więc widzicie, Starscream nie błyszczy specjalnie w departamencie pozawolności, co szczerze powiedziawszy dla mnie jest często dużą wadą i tak jest też tutaj. Lubię, gdy moje figurki na półce są ustawione w pozach ciekawych, a nie stoją tylko na baczność, więc każde ograniczenie tej cechy nie napawa mnie optymizmem. Szczerze powiedziawszy, gdyby to było poprawione, gdybyśmy dostali na przykład staw kulkowy w głowie, albo więcej stawów w ramionach, albo gdyby w końcu Starscream mógł strzelać po prostu do przodu bez konieczności wyginania skrzydeł, to byłaby to figurka niemalże idealna. Co nie zmienia faktu, że dalej mogę go polecić, nie tylko ze względu na to, że figurką jest po prostu dobrą, może nawet dobrą plus, ale ze względu na jego historyczną wartość. Jest to prawdziwy klasyk w figurkach serii Classics. Warto mieć na półce jedną z najbardziej ikonicznych postaci serii Transformers w takiej właśnie odsłonie. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.